Cześć, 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 cześć! Witam Was w nowym filmiku. Ja nazywam się Luiza i dzisiaj wrzucimy sobie temat dlaczego nie w jeździectwie. To znaczy, na pewno często słyszycie od swoich trenerów albo opiekunów, albo od jakichś ludzi ze stajni: nie rób tego, nie rób tamtego, tego też nie rób. Ale tak naprawdę często nie tłumaczy się, dlaczego czegoś nie wolno robić, więc ten filmik teraz powstał specjalnie po to, żebyście wiedzieli, dlaczego nie robić czegoś przy koniach. Dlaczego nie patrzymy pod przeszkodę, najeżdżając na nią? Otóż dlatego, że zaburza to równowagę jeźdźca, a to zaburza równowagę konia. I w ten sposób jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że nasz skok będzie wykonany nieprawidłowo. Pamiętajcie, żeby zawsze patrzeć się do przodu, żeby widzieć wszystko to, co jest przed Wami. Dlaczego nie wolno wiązać konia za ogłowie do płotu? Otóż dlatego, że w momencie, kiedy koń się spłoszy, wystraszy, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że może sobie zrobić krzywdę w pysku albo na głowie. Dlatego pamiętajcie, żeby najlepiej przywiązywać konia o kantar, a nie bezpośrednio o nasze ogłowie. Odsyłam Was do filmiku, jak zawiązać bezpieczny węzeł. Dlaczego konie nie mogą jeść ziemniaków? Często pytacie się, skoro mogą jeść buraki, no to dlaczego nie mogą jeść ziemniaków? Otóż dlatego, że ziemniaki należą do rodziny psiankowatych. Ta rodzina w swoim składzie posiada atropinę, która jest toksyczna dla koni. Dlatego nie możemy podawać koniom ziemniaków. Dlaczego konie nie mogą jeść chleba tostowego lub bułek maślanych? Otóż dlatego, że konie nie tolerują laktozy. Dlatego pamiętajcie, żeby dawać chleb, który nie zawiera żadnej laktozy. Dlaczego nie wolno kucać przy koniach? Otóż dlatego, że w sytuacji, kiedy koń się wystraszy, nie będziemy mieli czasu na reakcję, żeby odskoczyć od naszego konia. Dlatego zawsze najlepiej być na kuckach, jak coś robicie, a nie klękać, bo to jest sytuacja zagrożenia waszego życia. Dlaczego nie wolno krzyczeć przy koniach i wykonywać gwałtownych ruchów? Dlatego, że koń może się wystraszyć. Koń może się wystraszyć i to również jest zagrożenie waszego życia. Więc pamiętajcie o tym, żeby wasze ruchy były zawsze spokojne. Dlaczego koniom nie wolno podawać niewysuszonego chleba? Otóż dlatego, że może im się uformować w twardą kulkę w ich przewodzie pokarmowym i może doprowadzić do niedrożności jelit lub do kolki. Pamiętajcie też, żeby nigdy nie dawać spleśniałego chleba, bo również może się od tego rozchorować.
Dlaczego nie wolno podchodzić do konia od tyłu? Ponieważ koń nas wtedy nie widzi. Konie widzą praktycznie 360 stopni, ale nie widzą tylko punktu przed swoim noskiem i tego, co mają bezpośrednio za swoim ogonem, czyli z tyłu. Dlatego mówi się, że nie wolno podchodzić do konia od tyłu. Odsyłam Was do filmiku, czego nie robić na pastwisku. Dlaczego nie wolno koniom patrzeć w oczy? Ponieważ mogą interpretować nasze spojrzenie jako zagrożenie. W momencie, kiedy patrzymy im w oczy, jesteśmy dla nich drapieżnikami. Dlatego pamiętajcie, żeby nie patrzeć w oczy, jeśli nie musicie. Mam nadzieję, że ten filmik zwiększył Waszą wiedzę. No i teraz już będziecie wiedzieć, dlaczego czegoś się nie robi związanego przy koniach bądź w jeździectwie. Odsyłam Was do naszych innych filmików. Życzę pięknego dnia, powodzenia w szkole. No i pamiętajcie, żeby subskrybować, lajkować, udostępniać. No i widzimy się w następnym filmie. Buźka!